Siemano widzowie, dzisiaj gramy w taką mapę i dzisiaj będziemy grać z moją koleżanką i z moim kolegą Trzy Palce.
Siema. Siema.
I tak w ogóle dziękuję za 346 subów. Nawet nie wiem, ile teraz mam, nie sprawdzałem, ale ten na pewno mam 300, bo już rano byłem na tym kanale. Teraz nie wiem, bo tak mi się teraz szybko wbijają, że się nie da. Coraz bardziej popularny się staje. No i teraz będziemy się na tej mapie bić z moim kolegą. Ja jestem z moim kolegą i z moją koleżanką, tylko że moja koleżanka jest w niebieskich, a ja i mój kolega jesteśmy w czerwonych na nią. Jeżeli ten odcinek Wam się będzie podobał, to zostawcie dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, a ja Wam pokażę takiego tajnego trika, bo patrzcie. Jak jesteście na przykład, jak gracie w tą mapę, to tutaj macie takie, żeby wejść do góry.
Wow!
To potem idziecie tutaj i tutaj macie taki grinder i możecie wejść i jechać.
Jestem pająkiem.
To nie był trik, ale to była taka skrytka.
Ja jestem bardzo pająkiem taki.
Ale jeszcze patrzcie, co mam. Lecimy tu, potem tu i tutaj jesteśmy w ich bazie dosłownie.
Okej, to sobie broń.
I możemy ich podglądać tutaj, bo wszystko widzimy.
No wiem.
No i tutaj możemy ich podglądać, nawet mamy balkonik. Dobra, prawie, prawie zginąłem, prawie.
O, tak. Nie, tu mam. O, jest.
Eddie, dawaj tam. Lecimy właśnie na nią, widzowie, tylko ja muszę sobie jakieś bronie inne wziąć z naszej czerwonej bazy, bo tutaj mało mam broni, szczerze. A co to jest? Główka Bambika! Bambik, Bambik! Kiedy zwykły Bambik jest ze sklepu, gramy Fortnite'a, nic się tu nie nudzi, giń. Dobra, lecimy, widzowie, czekajcie. Dobra. Weźmy na przykład to. Ile jeszcze? I na przykład jeszcze weźmy...
O, przyszedł mój brat, Mieszko.
A, no to fajnie. Czekaj, bo tu leczenia nie ma. Dobra, tu jest leczenie. Czekaj, lecę. We live, we love, we life, du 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 du. Co ja robię?
Ja widzę Mieszka.
Moja bańka się walnęła w mordę.
Robi?
Czekaj, bo ja tu nic nie widzę, ratunku! Moja bańka! Gonią! Gonią!
Bailando, bailando, stoliku stawio.
Czekaj! Czekaj, muszę się do niej przyczepić. O kurde. Przyczepiłem się! Przyczepiłem się! Co się dzieje? Ej, przyczepiłem się do niej, czy nie?
A, Nie możesz. Nie. Dobra, przyczep się.
Mogę tylko jak... Dobra, to czekaj, dawaj, lecimy! Przyczepiłem się chyba. Nie, nie mogę. Eddie! Ej, czemu ja go złapałem na haczyk? Gonią! Gonią! To strzelamy, strzelamy! Szybko strzelaj w jej bańkę! Dobrze, dobrze! Nawalaj! Dostała 36! 26. Dobrze. No i mamy pierwszego killa dla nas.
Ej, ale to niesprawiedliwe, bo wy jesteście we dwóch.
Wiem, ale tu nie ma trzech baz, bo taką mapę ustawiłaś. Ale gramy w to. Już. Dobra, mam broń, Eddie, taką fajną.
Ja odleciałam.
Gdzie? I tam? Gdzie ty jest?
Albo odleciałam.
I leci coś na mnie!
Ała, nie!
Ale... Aaaa! Stopin, stopin, dobra, leży.
No weźcie, to niesprawiedliwe, ja jestem zła.
Dobra, to Eddie, pójdź się uzbroić trochę. Ja też muszę się pójść uzbroić, bo mamy tak mało.
Zapomniałam, no tak, zobaczcie.
Czekaj, bo ja katany muszę.
Zobaczcie, ja robię.
Patrzcie, widzowie, co wezmę.
Ja tak, ja skaczę.
Wezmę klingę kinetyczną, czyli katanę, ale ja bym poszukał bardziej tej nowej katany, żeby oni, no, żeby więcej im zadawała i żeby było lepiej, bo ja lubię takie mocy.
Zobacz. Ja skaczę. Robię. Jestem pająkiem.
Oronie. Kurde, widzowie. Mamy przesrane.
Jam, a jam, a Q.
Dobra, już nie mamy.
Ej, Mieszko, chodź na chwilę na środek mapy, bo ja chcę ci coś pokazać.
No dobra, ale to zasadzka pewnie.
Nie strzelaj, tylko chcę ci coś pokazać.
Widzowie, ja wiem, że to jest zasadzka.
Zobacz. Zobacz, jak ja skaczę. Zobacz, czekaj. Widzisz? Ej, nie no.
No. A...
Zobacz.
O kurde, sorry.
No nie!
O kurde.
Nie!
Dobra, już nie będę.
Działa tutaj! Czekaj.
To o co ci tam chodzi?
No nie, skończyło mi się to.
Nie bij, nie bij! A, dobra. Może ona nam pokaże zaraz to. Nie, nie chcę.
Dobra, dajcie
A, pokaż to.
Poczekajcie!
Dobra, poczekaj. Eddie, zaczekaj! Minutę! Co ty robisz? Eddie! A, to ona nas nawala.
No nie, nie ma tak.
No nie nawalaj, nie tutaj! Jezus.
Nie ma tak, bo jesteście we dwóch.
Ale no, tak nas zrespiło.
Nie bój się ode mnie. Właśnie to wolisz.
Bakłażan czy bakłażan?
Ale to nie nasza wina, tak nas zrespiło.
Wasza.
Nie, tak nas zrespiło. Kurde, no lecz się.
Brokuły czy marchewka?
Kurde, niewidzialny chłop jakiś.
Marchewka czy kanapki?
Ej, no panie, mogę przejść. Przejdź!
Jest nie? Marchewka.
Czekajcie, widzowie, bo ja mam tutaj takiego trika pewnego. Patrzcie. A nie, tu nie ma na tej mapie tego.
Bakłażan czy
Kurde, co się dzieje?
marchewka? Marchewka czy
Idę po jakieś auto, mi się tam widzę. Ale lecę po jakieś autko fajne. Gdzie takie coś w ogóle jest?
Ja widzę trzy palce.
Może jest takie fajne autko gdzieś tutaj. To nie tu. Jest takie fajne autko tutaj. Dobra, jedziemy. Widzowie, o kurde. Lecimy, widzowie, tutaj. Wrum, wrum. Nas jest trzech i mamy fragów trzech.
A mówię o
Hihi. Ej, a, co się dzieje? Tutaj, dobra, czekaj. Ja spróbuję jeździć po ścianach tym autem. Pa, pa, pa. Pa, zaraz będę, zaraz będzie, no zaraz będzie. No co się dzieje? No moje auto zaraz zemdleje. O Jezus. No moja win. Czekaj, już cię zniszczę, żeby się odrodziło. Ała, ale w mordę dostałem. Czekaj. Gdzie tu coś jest, no? O, w dupę. Bambicek tu tu lulu. Bambicek tu tu. Bambicek tu tu lulu. Przy bambiczku będę kończył już ten film. Bambik, pożegnaj się.